Przez kilkanaście lat był jedynym polskim lekarzem w Rybniku. Działacz narodowy, społecznik, prezes banku i Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Kim był Feliks Biały, patron szkoły medycznej i wraz z żoną jednej z ulic w Rybniku?
Postaci Jadwigi i Feliksa Białych, którzy w Rybniku pojawili się około tysiąc dziewięćset ósmego roku. Tutaj przyjechali, rozpoczęła, rozpoczął Feliks Biały, rozpoczął praktykę lekarską i przede wszystkim dał się poznać jako chirurg, jako lekarz. W tym czasie był jedynym polskojęzycznym lekarzem w mieście. Później stał się też lekarzem powiatowym. Natomiast dopiero w okresie przed pierwszą wojną światową zaczął mocniej angażować się w takie życie polityczne, chociaż cały czas był zaangażowany w życie społeczne. Myślę, że w tym czasie wręcz oczekiwano od osób, które zajmowały pozycję ze względu czy na, czy na wykształcenie, czy na ich pozycję społeczną, że będą się angażować w różne działania. Po części wynikało to też z ich osobistej potrzeby działania, dzielenia się, organizowania. I to nie jest jakoś wyjątkowe w stosunku do Feliksa Białego. To jest naturalne dla tego, dla tej, dla tej grupy i to zarówno po stronie polskiej, jak i niemieckiej. Jeżeli ktoś zajmował pozycję nauczyciela, lekarza, brał udział w Radzie Miejskiej, oczekiwano, że będzie również zaangażowany na pewno w jakieś społeczne działania. I to się obserwuje. To samo dotyczyło żony Feliksa, Jadwigi Białowej, która realizowała ten, ten właśnie jakby to nazwać, to oczekiwanie społeczne, angażując się w życie Towarzystwa Polek między innymi. I w ten sposób gdzieś tutaj już byli rozpoznawalni jako osoby znane. Nie były to osoby anonimowe. Później też to zaangażowanie pojawiło się w okresie powstań. Na pewno miało to też ich wykształcenie, znajomość języków mocno wpływała na to, że po prostu można było z nimi się porozumieć. Oni znali język niemiecki doskonale. Doktor Biały studiował przecież w Berlinie, jego praca doktorska została napisana po niemiecku.
Feliks Biały, syn Józefa i Anny, urodził się dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku w Śmiglu w powiecie kościańskim. Jego ojciec był nauczycielem. Feliks wybrał jednak medycynę, którą studiował we Wrocławiu, Monachium, Wurzburgu i Lipsku, by w tysiąc dziewięćset pierwszym roku uzyskać dyplom lekarski. W czasie studiów działał w Związku Młodzieży Polskiej Z, konspiracyjnej organizacji Polskiej Młodzieży Akademickiej. Podczas pierwszej wojny światowej został aresztowany, a w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku wcielono go do wojska, gdzie służył jako lekarz. Przed zakończeniem wojny, ze względu na stan zdrowia, zwolniono go ze służby. Na miejsce pracy i życia Feliks Biały wybrał Rybnik, gdzie zamieszkał w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Tu prowadził praktykę, będąc do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku jedynym polskim lekarzem na terenie miasta, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku lekarzem powiatowym.
No i mamy właśnie <clears throat> Białego, który się angażuje w, w działania plebiscytu. Oczywiście to wszystko jest regulowane przez, przez Komisję Międzysojuszniczą. Śląsk jest generalnie wy, wyjęty spod zarządu niemieckiego. To jest teren kontrolowany przez komisję i to ona potem przekazywała, już po plebiscycie przekazywała Niemcom tą część, która pozostała przy Niemczech w Polsce, tę część, która została przyznana Polsce. W czerwcu, w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku jest ten ostatni moment, czyli powiat rybnicki. Rybnik, Żory zostają przyłączone już oficjalnie.
W grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku reprezentował ziemię rybnicką podczas obrad Polskiego Sejmu Dzielnicowego w Poznaniu. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku przemawiał w Rybniku na Wielkim Wiecu zorganizowanym tuż przed świętem trzeciego maja. Podczas tego zgromadzenia przyjęto rezolucję, w której postulowano przyłączenie do Polski między innymi Górnego Śląska i Cieszyna. Działał w Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. W czasie powstań śląskich był komisarzem powiatowym Polskiego Komisariatu Plebiscytowego w Rybniku. W trzecim powstaniu był komendantem Szpitala Powstańczego w Rybniku. Po zrywie w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku zajmował przy kontrolerze alianckim w Rybniku stanowisko polskiego doradcy na powiat i miasto Rybnik.
Na towarzyszkę życia wybrał Jadwigę z domu Nektel, z którą doczekał się trójki potomstwa, Lecha, Wandy i Zbigniewa. Jadwiga Biały również angażowała się w życie społeczne, prowadziła między innymi koło Towarzystwa Polek w Rybniku. Ogrom zawodowej nie przeszkadzał mu w aktywności społecznej, udzielał się w pracach Banku Ludowego, od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku był prezesem tegoż banku, Towarzystwa Czytelni Ludowych, Towarzystwa Polsko-Katolickiego, Towarzystwa Turystycznego Beskid w Cieszynie. Biały był współzałożycielem Gazety Ludowej w tysiąc dziewięćset jedenastym roku i działaczem Narodowej Demokracji. Pełnił też funkcję przewodniczącego Towarzystwa Wyborczego i przewodniczącego Powiatowej Rady Ludowej. drugiego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku został odznaczony Orderem Odrodzenia Polski. Był prezesem Rybnickiego Chóru Męskiego, wiceprezesem Towarzystwa Charytatywnego, prezesem Związku Obrony Kresów Zachodnich, wiceprezesem Koła Przyjaciół Harcerstwa, prezesem Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Ponadto był członkiem Komitetu Budowy Szkoły Handlowej, członkiem Zarządu Śląskiej Izby Lekarskiej, prezesem Zarządu Powiatowego Narodowo-Chrześcijańskiego Zjednoczenia Prac. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku powstało Rybnickie Koło Towarzystwa Lekarzy Polaków na Śląsku, którego Biały był inicjatorem, a później piastował w nim funkcję prezesa. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku zrezygnował z funkcji lekarza powiatowego i z mandatu radnego miasta. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Feliks Biały otrzymał tytuł honorowego obywatela Rybnika. Wkrótce potem opuścił śląskie miasto i przeniósł się do Poznania, gdzie z siostrzeńcem doktorem Franciszkiem Witaszkiem założył pierwszą w kraju wytwórnię strun chirurgicznych. W czasie okupacji przebywał w Krakowie, gdzie zmarł piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w wyniku następstw choroby wrzodowej żołądka. Tam został pochowany. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku jego prochy zostały przetransportowane do grobu rodzinnego w Rybniku. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku patronuje medycznemu studium zawodowemu w Rybniku Orzepowicach. Imieniem małżonków Białych nazwano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku jedną z ulic w śródmieściu Rybnika.